Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, tak serdecznie jak raczej nikt nigdy was nie witał, wierzcie mi. No, od razu na wstępie przepraszam za tak słabą jakość mojego głosu, ale jestem poza domem i nie mam aktualnie mikrofonu, więc niestety będziecie musieli yy, się pogodzić z tym, że aktualnie no przez najbliższy tydzień taka jakość tego głosu będzie. A dlaczego mówię o tym najbliższym tygodniu? Ponieważ tak jak zapowiedziałem na Discordzie, będzie maraton.
O kurwa!
Od poniedziałku do niedzieli codziennie będzie się pojawiał albo film, albo stream. Jeżeli chodzi o filmy, będą to głównie omówienia jakichś tam sobie czołgów, jakichś niskich, szóstych, siódmych, piątych tierów. W poniedziałek pojawi się omówienie nowego, znaczy nie tyle nowego, ile przede wszystkim dawanego ostatnio za darmo, obiekta dwa cztery cztery, którego właśnie większość graczy dostała za darmo, o ile tam wiadomo zrobiliśmy misje dzienne. No i właśnie jego omówienie wleci w poniedziałek. No na następne omówienia, co wybierzecie, to będzie. Ankiety będą prawdopodobnie na YouTubie, chociaż no niewykluczone, że będą również na Discordzie. A więc zapraszam na serwer, link oczywiście macie w opisie. Najpierw pojawi się tam ankieta z pierwszych kilku dni, w sensie co chcecie na pierwsze kilka omówień. No i gdzieś tam w środę czy w czwartek pojawi się ankieta numer dwa na te końcowe dni tygodnia. Ale nie o tym odcinek, proszę Państwa, a mianowicie odcinek jest, tak jak widzieliście w tytule, o wydarzeniu na chiński Nowy Rok.
中国，现在我有冰淇淋，我很喜欢冰淇淋，但是《速度与激情九》比冰淇淋。
Wiem, że trochę spóźniony film, miał być wczoraj, aczkolwiek no nie poszło to do końca po, po mojej myśli, konkretnie montowanie tego filmu, ale proszę Państwa, ogólnie no raczej wszyscy widzieli, na czym polega to wydarzenie. Mamy tutaj dwa jakby główne segmenty. W jednym są takie jakby dwie linie nagród, jedna jest pay to win, druga nie. No i mamy tutaj również księżyc dostarczający nagrody, jak widzimy. W tym roku jest raczej chudo, ponieważ nie mamy żadnych tutaj czołgów fajnych chińskich do zdobycia. W sensie oczywiście w tej darmowej jakby linii nagród, bo w tym tutaj to już mamy do zdobycia, ale o tym trochę później. To, co jest tutaj fajnego, to że na początku w tym pierwszym poziomie dostawaliśmy siedemnaście razy atesty na trzy razy P D. Każdy tutaj poziom jest za pięć sztuk tych takich śmiesznych właśnie, nie wiem co to jest, yy, jakieś red coś tam. Możliwe, że chodzi o te małe czerwone książeczki, ta napisana przez Mao Zedonga, wiecie o co chodzi. Taka ciekawostka, tutaj jak się przyjrzycie, jeśli nie przesuniecie tego w żaden sposób, to jeśli ustawicie to w konkretnym miejscu, mianowicie, że będziecie, będzie to maksymalnie przesunięte w prawo, to zobaczycie, że tutaj tak troszkę kolorowo się robi.
Są takie jakby kolorowe kreski po lewej stronie tego. W sensie, bo normalnie nieodblokowane poziomy, widzicie, są czarno-białe, a tutaj taki mały kolorowy kawałeczek. Taka tylko ciekawostka. I to musi być w konkretnym ułożeniu, właśnie takim jak widzicie. Bo jak przesuniecie albo w prawo, albo w lewo, to tego nie będzie widać. Więc musi być albo przesunięty tutaj maksymalnie w lewo, czyli tutaj na pierwszy poziom, żeby był z lewej, albo maksymalnie w prawo, żeby dziesiąty był z prawej. No i te właśnie mało, małe czerwone książeczki Mao Zedonga zdobywa się w ten sposób, że po prostu trzeba wygrywać bitwy, cała filozofia. Pięć dostajemy ich za pierwsze zwycięstwo w danym dniu oraz jeden za każdy, jedną małą czerwoną książeczkę Mao Zedonga za każde kolejne zwycięstwo. Zresztą tutaj piszę, jak widzicie, na górze. Drugi segment jest troszkę odstraszający samą swoją jakby miniaturką, mianowicie jest to jakiś awatar anime. Bleh. No wygląda to w ten sposób, że tutaj mamy na dole taki mniejszy, mniej rzucający się w oczy, mniej rzucającą się w oczy linię nagród free to play. Również dostajemy je za zwycięstwa bitew, te takie śmieszne flagi. Tutaj są one koloru takiego szarego, ale gdyby był to francuski Nowy Rok, to byłyby zapewne koloru białego. Ej, słyszeliście? Chyba ktoś się zaśmiał, nie gadaj, chyba ktoś się zaśmiał, proszę państwa. No i właśnie dwie takie flagi dostajemy za zwycięstwo oraz dwie za odznakę mistrzowską drugiej klasy, pierwszej albo M K. No i tutaj już jak widzicie, cena odblokowania każdego kolejnego poziomu wzrasta, łącznie potrzebujemy no dosyć sporo tego. Na pewno dużo, dużo więcej aniżeli na tą pierwszą linię nagród. Tą taką, wiecie, podstawową, najłatwiejszą. A na górze, oczywiście bardziej rzucającą się w oczy, mamy linię nagród taką. Nie różni się ona jakoś bardzo mocno od tego, pomijając to, że zamiast tutaj takiego fajnego królika, o, bohaterski królik, nawet zgadłem zwierzę, a widzicie, dostajemy jakieś anime, jeszcze jakieś tło profilowe i takie tutaj tajemnicze, śmieszne latarnie z króliczkami. Legenda o złotym za... Co? Ty rzeczywiście to jest złoty zając. To w końcu królik czy zając, panie? Tu jest królik, tu jest zając, ja nie wiem, o co chodzi. Nie no, nie gadaj, tu jest jeszcze jakiś jeleń. Tu jest jeszcze jakiś jeleń. Ty fajne to takie te poroże jelenia tak oplata czołg, ty fajne naprawdę. A i tak się nie opłaca, zaraz wam powiem dlaczego. Ale zanim to powiem, to powiem, do czego służą te latarnie z zajączkami. Latarnie z zajączkami służą do tego, że wchodzicie tu sobie w sklep i macie tutaj do wymiany albo tajemniczy atest za jedną taką latarynkę, albo A M X C D A, również za jedną, albo W Z sto dwadzieścia jeden, to jest ten jeden chiński czołg, który można zdobyć, o którym mówiłem, za aż dwie, czyli możemy tutaj w tym wydarzeniu dostać dwie latarenki. Żeby zdobyć dwie, trzeba mieć tysiąc dziewięćset tych złotych zająców, chyba zająców, czekajcie.
Golden, tak, to są złote zające. A widzicie, jaki jestem mądry. No to trzeba w każdym razie zdobyć tysiąc dziewięćset zająców, a żeby zdobyć zające, to trzeba kupować w sklepie oczywiście jakieś rzeczy. Konkretnie trzeba kupować złoto w sklepie, proszę Państwa. I za na przykład taką oto ofertę za pięćset dwadzieścia dziewięć, pięćset trzydzieści właściwie złotych bez grosza mamy, e, proszę Państwa, sześćset trzydzieści jeden tych króliko zająców, co jak łatwo policzyć, nie wystarczy nam podczas kupienia trzech takich nawet ofert na e, wbicie całego tego wydarzenia. A więc, żeby zdobyć dwie latarenki, trzeba wydać ponad tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt złotych, bo trzeba jeszcze dokupić jakieś cokolwiek. Może być chyba nawet to... Czekajcie. Tak, może być nawet to najmniejsze, teraz sobie policzyłem, wtedy perfekcyjnie wam wyjdzie. Czyli tysiąc pięćset pięćdziesiąt cztery i dziewięćdziesiąt sześć groszy bodajże trzeba wydać tutaj najmniej, aby osiągnąć ten upragniony cel, zdobywając dwie latarenki. Oczywiście zostało to zaprojektowane dlatego, żeby tak wiecie, przy okazji jak coś tam myślicie o kupnie złota, to żebyście zrobili to akurat teraz, żebyście się po prostu przekonali, ale po pierwsze, nie warto nic, absolutnie nic kupować w tej grze. A po drugie, nawet te nagrody nie są tego warte, przecież one są w miarę podobne. Tutaj, no, pojemnik z kamuflażem i pojemnik z kamuflażem. Pojemnik z awatarem, pojemnik z awatarem. Jakieś kredyty, jakiś jeleń. Ale na przykład tutaj mamy więcej tych kamuflaży. O Jezu, Jezus Maria, jest trzy z kamuflażem. Weź mnie to zabierz stąd. Mamy tutaj takie Killer Bunny z Minecrafta. Bardzo ciekawie to wygląda. Nie no, kamuflaż w sumie nie jest zły. O, T dziewięć pięć, żółw królik. A więc tutaj w tym darmowym dostajemy nawet więcej kamuflaży. Dostajemy nawet skrzynek więcej niż tutaj. A więc nie dość, że te nagrody są porównywalne do tego, to jeszcze żeby to dodatkowo, to trzeba wydawać jakieś astronomiczne kwoty. Nie opłaca się.
Nie warto.
Tym bardziej, że jest jakieś, jakaś dzie-, dziewczyna z W Z sto dwadzieścia... Panie! Jezus Maria, idź pan z tym. No widzicie, jak to wygląda. Ja nic więcej nie komentuję tego.
Do widzenia.